Urządzenia kontrolne satelity były w Andach. Aguirre powiedział, że możemy ich użyć. Teoretycznie.
Dobra, słuchajcie, chłopaki, ostrzelajcie tamte cele!
No na świr.
W porządku, Marlo! Hagar! Łapcie tę działkę i strzelać! Nie pomożesz nam, Flynn?
To ja, stary, ja jestem pacyfistą!
Co? Pacyfistą? Jak możesz być pieprzonym pacyfistą?
Mogę! Walka źle wpływa na moją karmę, stary, dlatego tylko latam.
Hex! Daj spokój! A chuj ci w oko! Nie musisz ze mną latać, kosmiczny pojebie! Wystrzelę cię prosto do pieprzonego magicznego królestwa!
Też cię kocham!
Zgretyniały, zjebany liberale, ty pierdolony...
Cześć, ja jestem ZiPeK i zapraszam do kolejnego odcinka z kampanii gry Battlefield Bad Company dwa.
Uwaga na granatniki!
R P Uciekają! No i mają rację!
I nakurwiamy z góry.
Jazda!
Okej, za dużo nieprzyjaciół! Trochę się tu pokręcę.
Tak!
Wow.
Walcie do tych celów!
Walcie do tych gości z granatnikami, a wszystko będzie cacy!
Dostał. Dostał. Gdzie są? Tu. Wow, jak jebło.
Przygoście ich! Muszę przeładować!
Ciekawe, czy ta gra się może przegrzać. Tak jestem ciekawy. Próbuję tak na cały czas na strzelać.
Uważać na te granatniki! Jezu!
Co panikujesz, pazura?
Martwcie się tym, żeby ich nie trafić. Ja się postaram, żeby oni nie trafili nas.
Luzik, kurde jest. Tylko że nie, nie widzę, nie widzę. A tu jest. Kolejny. Eee, kurde, gra się nie przegrzewa.
Okej, już mało brakuje. E, nie przestawajcie do nich strzelać, bo nas na wydachu.
Kolejny problem!
A tam problem.
Odlatuje R P G!
Wybuchają jak? Gdzie? Tam.
Dobra! Trzy, dwa, jeden!
Co?
Jazda, jazda! Do budynku! Do budynku!
Jak go jebnął. Dobry jest.
Przez plac! Chodź! Jazda!
Brawo dwa odlatuje, tylko bym niepotrzebnie przyciągał uwagę! Z Bogiem!
Bogiem. Amen. Melodyjka.
Nie, to już widzieliśmy broń. O, co tu było? O, to, to nie, tego nie chcemy. A tu? Shotgun, e, standardy. No, jaka antena.
To chyba jedyna droga do stacji.
No to rura. Poczekajcie chwilę. Mi zasło w gardle. <clears throat> No dobra. Napojony, gotowy do walki. Już zapisywanie, już się będzie coś działo.
C K M! Flanki go!
O, tamtego to trzeba ze snajperki czy czegoś.
Cholera, musimy zajść ten C K M z flanki!
Znowu jestem ledwo żywy. Tam jakiś siedzi. Dostał. No popatrz. Nie spodziewałbym się.
Cholera, snajper!
Ja idę główną. Zmieńmy broń. trzydzieści pięć pocisków.
Osłaniajcie mnie!
Tam kur... Co to było? <laughs> Widzieliście, jak fajnie zjechał?
Jezu, gdzie my jesteśmy?
Kurde, w jakiejś czarnej dupie. Wow. Helikopter. Tam kogoś widzicie, bo ja nie widzę. Ty, ten magazyn to mi przypomina magazyn z Battlefielda trójki. Nie mam amunicji. Wow.
To chyba tutaj. Ostrożnie, uszkodzicie coś poza Ruskami, a z satelitą możemy się pożegnać.
Wow! Jaka impreza tu! Jaka impreza! Kurde, już prawie wszystkich zajebałem. Ostatni nie musiał dobić. Dobra. Za, za szybko chcę to zrobić.
Jezu, gdzie my jesteśmy?
No go zniszczyć by było łatwiej.
A jeden, jeden uciekł. Ła.
Potrzebuję tu trochę wsparcia!
Co ty nie powiesz, też by mi się wsparcie przydało.
Zajmijcie ich czymś!
Wszyscy? Tu jeszcze.
Gotowi! Tu jest jeden!
Granat rzucił chyba. Oj, ale z moją celnością dzisiaj.
Na ziemię!
Bum. To już zdech? Zdech. Dostał. O kurde, ja też dostaję. Wow. Nie w moją ciężarówkę, facet.
Potrzebuję wsparcia!
Co to w ogóle jest? No, chyba mogłem wsiąść.
Naprzód!
No. C cztery, ale bajer. O, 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 ale ja się zaczynam bawić. Oddaj moją broń. Kurde. A dobra, dodatkowo to jest.
Świetny strzał!
Kurde, piękny strzał. Byłoby fajnie, jakbyście wy też zabijali.
To chyba tutaj. Ostrożnie, uszkodzicie coś poza Ruskami, a z satelitą możemy się pożegnać.
No, więc uważajcie. Kurde, gdzie jest granata? Jest tu coś? Nie. Ja mam wejść chyba na górę, nie? Kurde, dron. Którędy mam iść? Gdzie mam iść?
Похоже, кто я слышу там какое-то шевеление. Черт!
Kurde, ruskich słyszę.
Nie дергайся.
Coś tam się rusza!
Подойдут поближе.
To jest mój? Chciałem go z noża.
Что за дрянь? Давай! Нужно там все смотреть! Пошел! Я не вижу сукина сына! Куда он делся? Эй! Вы его видите?
Czysto? Czysto. Chyba czysto. Tu jeszcze siedział.
Rozwaliłeś go!
No rozwaliłem, dobra. Co my mamy tu zrobić? Coś z satelitą. No.
Gotowe.
No signal.
Lada chwila powinniśmy go zobaczyć.
No
Na szczęście ten złom jest zepsuty i łatwo do niego się włamać.
No, Boże pobłogosław Francuzów.
Okej. Teraz tylko musimy jakoś wydostać ze środka serwer danych.
Nie. <laughs> Co się na niego spojrzeli?
Satelita opuścił orbitę geosynchroniczną i spada. Możemy nie zdążyć. Wezwiemy Flynna?
Mhm. Piekielny jeździec tu Redford. Mamy spadającego satelitę. Możesz nas odebrać?
E, brawo dwa, tu piekielny jeździec. Niestety nie mogę. Mam tu silny wiatr od strony górskich szczytów. Nie mogę ryzykować. Przykro mi, brachu. Przylecę, jak będę mógł. Piekielny jeździec bez odbioru.
No co jest, kurwa? Gdyby ten hippies miał jaja, już byśmy popijali margarity na miejscu przyziemienia tego satelity.
Nie.
Dobra, mam koordynaty przewidywanego punktu przyziemienia. W drogę!
Co, w ciężarówkę? Ja bym chętnie pojeździł. A co wy na to? Mogę wsiąść? Kurde, nie mogę. Nie. A, wydawało mi się, że mogłem. No dobra. Gdzie ten nasz satelita?
W porządku, jest.
Leci.
Wylądował około kilometra stąd.
Jesteś pewien?
Haggard, sprowadziłem ten złom z orbity, trafiając praktycznie w punkt, więc trochę szacunku.
Troszeczkę.
Sierżancie, potrzebujemy pojazdu.
Wiem, tam jest jeden.
Za nami jest e, drugi, ciężarówka.
W wiosce znajdziemy pojazd, to go pożyczymy.
Pożyczymy. Ile mamy pocisków? No tak trochę średniawo, ale dobra. Może nam się uda. O, już mamy.
Dobra, to będzie bolało.
Jebut! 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 Jebut!
Strzelać dalej!
Masz coś fajnego? Nie. Ale ciebie tu nie chciałem. O fuck. Zwykle się wpakowałem jakieś szambo.
Granat! Kryć się!
To się chowasz. Jakieś radyjko tu gra.
Są tu!
Wow, wow, wow.
R P G, spieprzać!
Gdzie to R P G? Tu! Tak blisko i nas trafić nie może.
Ублюдок, куда он подевался? Найдите, сучонка!
Jest tu coś w budynku? Kominek. Kominka nie chcemy.
Powinniśmy trzymać się z dala od głównej ulicy i dostać się na dachy.
Gdzie jest Haggard i co z nim
Niech
A co to ja?
zrobiłeś?
ktoś się złapie za ten pieprzony karabin!
Idę za osłonę!
Co to ja? Asasyn, że po dachach mam chodzić? Czysto? Chyba. Dobra, pobawmy się w asasyna. Gdzie mi, kurde?
Zabić ich!
Odsuń się od tego R P G.
Mać.
Ty też nie strzelaj. Jeszcze żyjesz? Mocna bestia. Wow, sobie skoczyłem. Dech. Nie przeładowywuj. Marnowania amunicji. O, to sobie skoczyłem. Wow. Trochę nie w-, źle tu wlazłem. Rozwalanie otoczenia jest zajebiste. To jest mój? Nie, to nie jest mój. Poczekaj, facet, <laughs> przeładuję. Dobra, dzięki, że poczekałeś. Kurde, ja nie wiem, gdzie ja chodzę. Coś ich tak oflankowałem bardzo, że się sam pogubiłem.
Cholera! Jest ich więcej!
Tam jakiś... Tam jakiś z rakietnicą, kurde. Z rakietnicą na, na ludzi. Gdzie jeszcze? Tu.
Stać na widoku!
Edzik. Tam jakiś jeszcze. Się gdzieś czai.
Jak wam się podoba?
Dech? Chyba zdech. Nie rura.
A, bierzemy tamtego jeepa! Sweetwater, ile do przyziemnienia satelity?
Przewidywany czas przyziemienia mniej więcej za cztery minuty, ale pewności mieć nie można. Ruszajmy!
Kurde, ja mam prowadzić? Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Eee, no kurwa mać.
Nic nie widzę!
Sio z drogi. ZiPeK jedzie.
Panowie, uwaga na dwunastą! Zbliżają się wrogie pojazdy!
To tyle elementu zaskoczenia. Teraz już wiedzą, dokąd zmierza satelita.
Niby skąd u diabła? Przecież ty skakowałeś tego pieprzonego satelitę.
Ła, to ja mogę częściej strzelać.
Skąd wiedzą? Popatrz w górę!
Co to było? Nie wiem. No dobra. Ale wiem, że już mogę strzelać normalnie. Ciągiem. Tu ledwo coś widać. To mi się nie podoba. Oj, nos mnie swędzi.
Tutaj!
Ła, ła.
Teren zabezpieczony.
Dostał.
Panowie, uwaga na dwunastą!
Dostał.
Zbliżają się wrogie pojazdy!
To tyle elementu zaskoczenia. Teraz już wiedzą, dokąd zmierza satelita.
Nie widzę.
Niby skąd u diabła? Przecież ty skakowałeś tego pieprzonego satelitę.
Kurde, jak my dostajemy tu.
Skąd wiedzą? Popatrz w górę!
Jak oni tu strzelają.
Jazda!
No bez przesady. O.
Wóz bojowy!
No bo to wóz bojowy jest jakiś. Dlatego tak dostajemy.
Uważaj, Preston! Na dół daleka droga!
Oj, dzięki, żeś powiedział.
Preston, musimy się spieszyć!
Chwileczkę! Mamy jakieś opóźnienie! Zwolnij!
Nie możemy zwalniać! Nie możemy zwalniać! Tam, wóz bojowy!
Pięć strzał!
Jak można prowadzić i jednocześnie strzelać?
Kolejni wrogowie!
Uuu. Prawie wypadłem z drogi.
Cholera jasna!
Nie widzę, nie widzę, naprawdę nie widzę. Strzelają do mnie skądś, nie wiem skąd. O, dosta- dostał na ślepo. Mamo.
Ruszać się! Prosto przez wioskę! Jazda! Szybciej!
Kurde, na ręcznym. Dostał. Chyba.
Szybciej, Preston! Musimy być na miejscu katastrofy! Tempo! Tutaj!
Kurde, jeszcze helikopter. Eee, Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Kurde, nic nie widzę. Zjechałem z drogi. Dobra, już jestem na drodze. Uciekaj mi z tym kładem. Nie, nawet nieźle idzie, nie?
Nie, no kurwa mać!
Trafiłeś go!
No ba. Uff, dojechaliśmy chyba. To była ciężka jazda.
Słodki Jezu.
Jeb. Troszkę jebło.
To najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem w całym swoim życiu.
Zbierajmy się po tego cholernego satelitę.
Dobrze, moi mili. To było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapkę oczywiście w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Widzimy się w kolejnych materiałach z Battlefielda Bad Company dwa. Do usłyszenia, cześć.
Ruszajmy na miejsce.